Siemaneczko, dzisiaj zaczniemy trochę nietypowo. Znasz może taką osobę, która się bała prędkości, jak zaczynała jazdę autem? Taką osobą byłam ja.
I pewnie się zastanawiasz, co to ma w ogóle wspólnego ze stylizacją paznokci. Tego się dowiesz w dzisiejszym odcinku.
Zapraszam.
Okej, Martyna, i powiedz mi, skąd się w ogóle wziął ten strach przed tą prędkością? Przecież jak idziesz chyba na kurs prawa jazdy, to masz się nauczyć jeździć, tak?
No tak, ale wiecie, czasami jest tak, może któraś z Was tak miała, ja to miałam obiecane, obietnica nie została dotrzymana, gdzieś tam w międzyczasie zmienił mi się instruktor w trakcie i te nasze poprzednie ustalenia gdzieś tam nie zostały zrealizowane, więc mieliśmy wjechać na autostradę, nie wjechaliśmy, więc moja maksymalna prędkość, jaką ja jeździłam autem, to było 40 parę na godzinę, nawet 50 nie mogłam przekroczyć. Jak wiecie, za to już się oblewa prawko, więc 47, 48 to tak powiedzmy mniej więcej było i to była maksymalna prędkość, z jaką ja jechałam autem do czasu, kiedy tego prawka nie zdałam. Zdałam prawko i okazało się, że fajnie, kupujemy auto. Pojechaliśmy, kupiliśmy auto, wracając z tym autem pojechałam z tatą, wiadomo,
A gdzie byliście kupić auto, tak z ciekawości? Daleko?
za Jastrzębiem, ale nie wiem, z 10-15 kilometrów za Jastrzębiem.
Czyli tam chyba już musieliście... Tam chyba jest droga szybkiego ruchu, czy autostrada już?
Taka dwupasmowa, ale to...
Gdzieś, gdzie trzeba jechać szybciej na pewno.
No na pewno. I słuchajcie, było tak, że my jadąc po to auto, spoko, ja już oczywiście podekscytowana, ja nawet nigdy sama w aucie nie siedziałam. Ja zdałam to prawko i my po to auto pojechaliśmy praktycznie od razu, parę dni później. Nie, przepraszam, to było z miesiąc później, bo trochę auto szukaliśmy, też nie było tak, że kupiliśmy z dnia na dzień.
I czekaj, i czy ty chcesz mi powiedzieć, że wyście jechali autem swoim i ty potem sam musiałeś wracać tym samochodem nowo kupionym?
Ale... No właśnie tak! I słuchajcie, pojechaliśmy autem moich rodziców, wiadomo, pojechałam z tatą, tata wracał swoim autem i ja musiałam tym moim super nowym ekstra autem wrócić sama do domu. Dla mnie to była w ogóle strasznie, strasznie daleko. Był to czas, gdzie ja nawet nie miałam internet w telefonie. Pamiętacie takie czasy, gdzie było pierwsze pakiety 250 mega na cały miesiąc?
I raz się weszło na YouTube'a i po 10 minutach nie było.
Pewnie więcej internetu ci zje, oglądając ten odcinek. Mniejsza o to, to nie był czas, gdzie ja mogłam sobie włączyć nawigację. Ja nie miałam pojęcia, gdzie jestem, nie miałam, to dalej nie mam orientacji w terenie, ale teraz mam nawigację. Musiałam wrócić sama autem, mój tata jechał 80 na godzinę. Słuchajcie, dla mnie to była niewyobrażalna prędkość, prędkość, z jaką nigdy nie jechałam. Ja miałam po prostu śmierć w oczach, wiedziałam, że jak mnie... On chyba w ogóle nie ogarnął faktu, że ja pierwszy raz jadę autem sama. Nie wiem, ja to wspominam po prostu... No teraz się wiadomo z tego śmieję, ale wtedy dla mnie to było tak strasznie daleko, tak strasznie stresujące i tak strasznie szybko jechałam, że to był ogromny stres, ale miałam takie przetarcie szlaku, ponieważ następnego dnia musiałam sama dojechać na studia, robiąc w jeden dzień ponad 100 kilometrów, więc w sumie może nawet było mi to potrzebne. Nie zmieni to faktu, że nie jechałam już tak szybko i nie jechałam sama w aucie, ale jednak już jakieś tam przetarcie szlaków miałam i już dzięki temu się tak nie stresowałam. Ale chrzest miałam naprawdę bojowy.
Nie zapomnę tego, że na każdych światłach ja się stresowałam, że mój tata pojedzie, będzie czerwone, że ja nie zdążę. Ja w ogóle nawet nie miałam pojęcia, gdzie ja jestem. Ja bym w życiu sama do domu nie trafiła. Zanim on by się zorientował, że on mnie zgubił, to on by mnie szukał 10 kilometrów wcześniej, więc to w ogóle, słuchajcie, chyba wspominać będę do końca życia te 80 km na godzinę, które teraz na mnie nie robi totalnie wrażenia, bo wiadomo, na autostradzie na przykład jeździmy dużo szybciej. Ja w ogóle uwielbiam jeździć autem. Tak. Teraz może przejdźmy do tego, jaki to ma związek ze stylizacją paznokci.
Martyna, ja mam jeszcze jedno to pytanie, bo powiedziałaś, że wyćwiczyłaś się codziennie jeżdżąc na studia i dojeżdżałaś z Rybnika do...
<laughs> Z Rybnika wtedy. Do Raciborza.
Czyli trasa dosyć długa i rozumiem, że wyglądało to mniej więcej tak, że codziennie dawałaś trochę więcej, trochę więcej tej szybkości, trochę więcej, trochę więcej, aż doszłaś do takiej...
Dokładnie. Znaczy zrobiłam, jeszcze zabierałam po drodze dwie koleżanki, więc wiecie, jechałam takim slalomem gdzieś tam, zabierając jedną z tego końca, drugą z drugiego końca i dopiero dojeżdżałyśmy do tego Raciborza.
I co zauważyłaś, że tak powiem, od momentu, kiedy pierwszy raz jechałaś tym samochodem, wolno, do potem aż opanowałaś szybkość. Co na pewno się zmieniło?
Chodzi o to, że jeżeli coś robimy bardzo systematycznie, robimy to codziennie, to jak zwiększamy prędkość, nawet tego nie odczuwamy. To się po prostu dzieje samo. Intuicyjnie zaczynamy prowadzić to auto. Wiecie, już nie patrzymy na początku, ja na przykład tak miałam, patrzałam na obroty silnika, żeby wiedzieć, kiedy zmienić bieg, słuchałam tego silnika, żeby <laughs> wiedzieć, kiedy też mam go zmienić. Później już przychodzi taka wprawa, robisz automatycznie, po prostu rozmawiasz z kimś i w ogóle nie myślisz o tym, co robisz. Ruszasz, wrzucasz jedynkę, automatycznie wrzucasz od razu dwójkę i nie myślisz o kolejnych krokach, po prostu robisz to bardzo intuicyjnie, w ogóle nie myśląc o tym.
Czy twoje bezpieczeństwo wzrosło, tak powiedzmy, w sumie nieświadomie trochę?
Tak, poczucie bezpieczeństwa zdecydowanie wzrosło, no wiadomo, to wymagało czasu, ale dzięki temu, że robiłam to codziennie, przez długi okres czasu, robiłam to regularnie, nawet nie wiedziałam, kiedy doszłam do takiego etapu, że strasznie lubiłam jeździć autem i
A propos tego czasu,
w ogóle się tego nie bałam.
wyobrażasz sobie jeździć do Raciborza non-stop z Rybnika 45 na blacie? Rozumiem, że nie.
Ja w ogóle myślę, że to jest mandat. <laughs> Znaczy, nie no, wiem, że jest...
Tak, więc
Wiem, że jest tak, że za zbyt wolną jazdę możemy dostać mandat, ponieważ to jest wstrzymywanie ruchu, po prostu robimy korek. No nikt nie jeździ 45 na godzinę, chyba że wiadomo, mamy takie warunki, jakie były ostatnio. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Ostatnio u nas była mega śnieżyca, było śniegu, wiecie, po kostki, jak zwykle zima zaskoczyła drogowców, wszystko było białe i zaśnieżone, więc prędkość 45 na godzinę była całkowicie normalna, oczywista i wręcz wymagana, więc tutaj to zupełnie inna sytuacja. Mówimy o takiej normalnej sytuacji, gdzie masz bardzo dobre warunki na drodze I nie wiedzieć, czemu ludzie czasem jeżdżą 45 na godzinę, biorąc pod uwagę to, że oczywiście masz normalne auto, bo wiem, że są takie auta, które chyba mają maksymalną prędkość 45-50 na godzinę.
Tak.
Nie wiem, czy do tego jest potrzebne prawko. Nie orientowałam się nigdy.
Chyba nie.
Wiem, że to są takie malutkie auta, które mają z tyłu nawet naklejkę 45 na godzinę, taki jakby znak z ograniczeniem prędkości.
Tak, a chciałem po prostu się dopytać, czy finalnie twój czas dojazdu z Rybnika do Raciborza się skrócił.
Bardzo, bo jeżdżąc codziennie dokładnie tą samą trasę, ja wiedziałam, gdzie stoi policja. To już były takie stałe ich punkty, wiedziałam, gdzie mogę przyspieszyć, miałam jakiś tam teren niezabudowany, więc wiadomo, w niezabudowanym też nie jechałam te 50-60, tak jak ja jechałam normalnie, tylko już mogłam sobie spokojnie polecieć te 90-100.
No i Martyna, słuchaj, teraz trzeba dziewczynom zdradzić, jak to jest związane ze stylizacją paznokci. Kilka dni, w sumie możliwe, że tygodni temu na naszym Facebooku pojawił się post, który teraz widzisz na ekranie, w którym było zadane pytanie. Czy wykorzystujesz frez łysy do wstępnego opiłowania zbudowanego paznokcia? I rozumiesz? Pojawiły się komentarze w stylu, na przykład Mirosława. Dopiero mam zamiar zrobić, bo kupiłam łysego, choć nie ukrywam, że trochę się boję. Wiki. Ja również się boję tej szybkości frezu. Sabina. Boję się obrotów, choć innymi frezami normalnie wykonuję manikir. I teraz trzeba... Jak sobie z tym poradzić, z tym strachem? Bo ty poradziłaś regularnie podnosząc poprzeczkę.
No właśnie.
Jak to zrobić w paznokciach?
Myślę, że to jest bardzo dobry przykład i dokładnie na tej samej zasadzie możemy odnieść się do paznokci, czyli zaczynamy od małych obrotów. Nawet jeżeli ci ten frez staje na paznokciu, wtedy od razu wiesz, że musisz obroty zwiększyć. Zwiększasz prędkość nawet o 1000. Przechodzisz, nie wiem, zaczynasz od 3000, przykładasz, on delikatnie staje, widzisz, że się zatrzymuje, wrzucasz 4 i tak stopniowo, sukcesywnie zwiększasz sobie te obroty, dzięki czemu, wiecie jak to jest, odpalasz frezarkę i automatycznie jak ją odpalasz od razu na 17 tysięcy.
A poczekaj, Martyna. Zrobię dziewczynom taką pętlę oczekiwania. Mam do ciebie pytanie, co się w ogóle może najgorszego stać, kiedy będziesz opracowała paznokieć na zbyt małych obrotach? Żeby zbudować taką świadomość, bo strach z czegoś musi wynikać, albo no, czegoś się musisz bać, tak?
Nie no, po prostu wiecie,
Więc coś może stać, jak będziesz zbyt mała miała obroty.
na pewno robimy to dużo wolniej, no i przede wszystkim ten frez bardzo zwalnia. Jeżeli przy większych obrotach my płynnie pracujemy, on pracuje cały czas i przy tym samym nacisku on cały czas pracuje na tych samych obrotach. Jeżeli te obroty są za niskie, on bardzo zwalnia albo staje. Przy naprawdę już niskich obrotach, gdybym teraz wrzuciła 2000 na frezarkę, to on mi po prostu stanie.
I potem to zobaczysz w praktyce, jak to wygląda.
Dokładnie tak, za chwilę Wam to pokażemy.
A co jeśli są zbyt szybkie obroty? Zbyt duże, zbyt wysokie? Co się najgorszego może stać w przypadku pracy na przykład łysym? No chyba przepiłowujesz tylko ten zbudowany paznokieć, jak nie kontrolujesz sobie grubości.
No chyba tak, przy takich, to trzeba było wiadomo, jak w przypadku każdego frezu, choćbyś nie wiem jak miała super frez, jeżeli za długo przytrzymasz w jednym miejscu, to albo przepiłujesz, bo masz na przykład mega ostry frez i nawet nie wiesz, kiedy dopiłujesz się, dofrezujesz się.
dostaniesz się do naturalnej płytki. Więc wiadomo, jeżeli za długo przytrzymamy, możemy albo poparzyć sobie płytkę pod wpływem, wiecie, tarcie i wytwarza się bardzo wysoka temperatura. Tak jak w przypadku na przykład opasek i choćbyś nie wiem, jakie miał opaski, jeżeli zrobisz coś takiego, no to wiadomo, że ta płytka się nagrzeje. Więc jeżeli pracujemy płynnie na odpowiednich obrotach, to myślę, że jest mniejsze prawdopodobieństwo zrobienia sobie krzywdy niż opracowanie takiej masy pilnikiem.
I co jest ważne, większe konsekwencje przy wyższych obrotach mogą Cię czekać na przykład przy opracowaniu skórek, bo to już jest bardziej niebezpieczne niż łysy.
Tak, to jest bardzo ważne, ponieważ pracując na zbudowanym paznokciu, my pracujemy na żelu, więc nie dotykamy tutaj, znaczy spoko, możemy dotknąć, ale raczej nie powinno się nic stać, jeżeli tylko dotkniemy, wiadomo, jak gdzieś tam mocniej sobie wjedziesz w wał, no to wiadomo, może go przepiłować, ale w dalszym ciągu twierdzę, że mniejsze prawdopodobieństwo jest zrobienia sobie krzywdy łysym, niżeli pilnikiem, ponieważ łysy jest dużo bardziej precyzyjny, jest po prostu mały, jest to kółeczko, które się kręci i możesz bardzo precyzyjnie dojechać w punkt, w miejsce, które chcesz wyfrezować, niż pilnikiem, który siłą rzeczy jest długi i nawet, kurczę, no wiecie, to też nie jest tak, że ja od początku do końca opracuję masę łysym. Może są takie dziewczyny, na pewno są takie dziewczyny, które to potrafią. Ja zawsze musiałam coś sobie dopracować pilnikiem. Zresztą w większości też opracowałam tą masę głównie przy wale okołopaznokciowym, a już kształt robiłam też pilnikiem i też zawsze musiałam sobie po tym łysym dopracować normalnie pilnikiem też przy wale okołopaznokciowym, więc to nie jest tak, że ja sobie wyfrezowałam łysym i już pilnikiem tam nic nie robiłam. Oczywiście, że nie. Ale dużą robotę mi robi ten łysy i to jest ogromna oszczędność czasu.
Jak z energią.
No nie musiałam się namachać, wiecie, 2-3 razy przejechałam łysym i z grubsza to miałam ogarnięte. Bardzo z grubsza, bo gdzieś tam już miałam później kosmetyczne jakieś poprawki pilnikiem.
I co ważne, w skali, jak robisz paznokcie sama sobie, no tej energii nie zauważysz tej straty, ale wyobraź sobie, że tak przez cały dzień orasz te paznokcie.
Tak.
Jeden, drugi, piąty, dziesiąty dzień, 50.
Tak. I może tutaj prośba do dziewczyn, które to robią, żeby wypowiedziały się może, jak wy miałyście swoje początki, jak sobie z tym poradziłyście, czy się bałyście, czy nie. Więc może gdzieś tam też wasze historie przekonają dziewczyny, które jeszcze mają jakieś obawy co do tego, czy to robić, jak spróbować, jak się do tego zabrać. Wiecie, też rzeczy, które dla nas są oczywiste, które robimy na co dzień i nie sprawiają nam totalnie żadnego problemu, dla kogoś są naprawdę wyzwaniem, więc ja to też rozumiem, że ty możesz się bać i że tego nie robisz, że masz jakieś obawy. To jest chyba słuszne, bo gdybyśmy strachu nie mieli, to nie byłoby za dobrze, więc spoko.
Ale wiesz, jak to Martyna mówią, strach ma wielkie oczy, prawda?
Więc teraz pytanie, jak zyskać odwagę, żeby pokonać ten strach?
Dokładnie tak.
Bo tak ci powiedziałem, znalazłem taki ciekawy cytat od Marka Twaina, który powiedział, że odwaga to panowanie nad strachem, a nie brak strachu. Więc tak powiedziałeś, strach jest całkiem zupełnie normalny i to jest super rzecz.
Tak.
Tylko teraz pytanie, jak sobie z nim radzić? I co ty na to, żeśmy teraz dziewczynom pokazali, jak to, co chciałaś powiedzieć od strony teoretycznej, wygląda w praktyce.
Dokładnie. Będziemy po prostu pracować od najniższych obrotów do takich wymaganych, żeby tą masę opracować. I sama zobaczysz, że strach ma wielkie oczy. Standardowo na tipsie mam nałożony żel. I teraz od najniższych obrotów, czyli od jedynki, u mnie to jest 1000 obrotów, będziemy frezować tak jakby przy wale okołopaznokciowym zbudowaną masę żelową.
I dzięki temu powinnaś, to jest taki sposób dla ciebie, żebyś wyłapała dla siebie najlepsze obroty. Od najmniejszych powoli, bo każda z nas ma różne frezarki, każda z was ma różne frezarki, my akurat testujemy na Micronix 300S, jak dobrze pamiętam.
Tak jest. Tak jest.
I żeby dostosować te obroty do siebie, żeby pokonać ten strach, zacznij od najmniejszych i iść w górę, aż po prostu zacznie się pracować ci komfortowo. Tak to teraz będzie robiła Martyna.
Dokładnie.
Czyli 1000, jak dobrze widzisz, frez się już kręci, ale zastopuje się. Czyli zatrzymuje się, widzę. Teraz już dałeś 2000.
2000.
Jak twoje odczucie, Martyna? Czy czujesz, że się
Ja praktycznie nigdy nie pracowałam na tak niskich obrotach, więc w ogóle nie słyszę tej frezarki. Ledwo co słychać, tylko rączkę. I jak mocniej przyduszę, czekajcie, tutaj dam na środku, to ten frez też się zatrzyma. Ale już spokojnie, nawet przy tych 2000 możecie tutaj sobie delikatnie, bardzo powolutku tą masę opracować, ponieważ jak widzisz, już się da.
Ale jest komfortowo, tak z perspektywy stylistki?
Jest komfortowo, mając dobrą opaskę i fajną frezarkę. Nie wiem, jak to będzie wyglądało u Ciebie. Nie wiem, czy masz nasze opaski, nie wiem, jak mocny masz silnik. U mnie jest to ok. Wiadomo, trwałoby to długo, gdybym miała to robić na dwójeczce, ale dałoby się. Ja przeważnie miałam tak około 4, czasami nawet 5, w zależności od tego 4 przy wale, a jeżeli przesadziłam i mnie trochę poniosło z żelem, to wtedy też opracowywałam z grubsza cały paznokieć, mniej więcej nadawałam mu kształt i wtedy już wskakiwałam na 5, czasami 6 tysięcy, raczej na 5. Więc przy dwójce, jak widzisz, da się, musiałabyś już naprawdę mocniej przycisnąć, żeby ten frez się zatrzymał, dlatego pokazuję to tutaj na środku. Raczej nie będziecie tego robić na paznokciu, bo już naprawdę dość mocno przycisnęłam. Wrzucę Wam jeszcze teraz trójkę dla porównania. Czekajcie, odpylę go trochę, żeby było widać.
Na podstawie pyłu można przynajmniej troszkę zauważyć, jak się frezuje.
Ale słyszę w głosie, że tak choćby lekko przystawała. Dobrze słyszę? W sensie przystawała, że nie jest to taka płynna praca. Czy tak to ma być? Właśnie nie znam, stylistą nie jestem.
Nie. Znaczy, jak dla mnie spoko. Zdecydowanie, zdecydowanie wolę na 3-4 tysiącach, ale to już tylko i wyłącznie dlatego, że jest po prostu szybciej.
Czyli już się czujesz bardziej komfortowo, tak? Już ta praca jest płynniejsza.
Mhm. No tak.
I super. A mam do ciebie prośbę, Martyna.
I zobaczcie.
Jakbyś teraz wrzuciła dziewczynom do porównania, bo już wiedzą, jak wyczuć obroty, że powoli je zwiększając.
No pięknie. Mhm.
A zróbmy teraz takie ku przestrodze i wrzuć, nie wiem, najwyższe obroty. Co się może negatywnego stać?
Ale czekaj, bo ja teraz też chciałam pokazać Wam, jak to już ładnie wygląda. I naprawdę przejechałam kilka razy i zobaczcie, to już jest pięknie opracowany wał okołopaznokciowy. Wiadomo, że tutaj można się na pewno jeszcze do kilku rzeczy przyczepić. Ale to już są bardzo kosmetyczne poprawki samym pilnikiem. Wiadomo, on tu jest jeszcze za gruby. Ja po prostu, wiecie, rzuciłam na to żel. Normalnie przy wale okołopaznokciowym miałabym dużo mniej żelu, ale tutaj chodzi tylko i wyłącznie o sam fakt, że ten paznokieć, to miejsce przy wale już wygląda naprawdę dobrze. I pilnikiem trwałoby to dłużej.
I przy bezpiecznych obrotach, bo tylko 3000.
No tak, więc tutaj to nie jest, wiecie, jakaś szołowa ilość. No wariatem pracuję na większych obrotach, więc wiecie, i to już wariatem pracuję na skórze, na skórkach, a tutaj mamy masę, która nie jest nasza. <laughs> Nie czujemy tego aż tak. Dobra, teraz tak jak Pablo mówił, wrzucę większe obroty. Pracowaliśmy na trójce, na 4 czy jeszcze więcej?
Tak. Nie no, tak przy ku przestrodze, tak myślę, nie wiem, z 20? Żeby dziewczyny widziały, co się może stać, jak damy zbyt duże obroty. No i co się, Martyna...
No teraz to już praktycznie ściągam.
Czyli morał jest taki, że jak dasz po prostu przy opracowaniu masy zbyt duże obroty, to zamiast ją opracowywać, będziesz ją ściągała, czyli istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że paznokieć w niektórych miejscach kluczowych będzie zbyt cienki i zacznie ci szybciej pękać.
Tak, albo po prostu zauważysz to i będziesz musiała go nadbudować. No, na pewno nie będziemy pracowali aż na tak wysokich obrotach łysym, chyba że tak jak ciebie, tak jak mnie ciebie poniesie z masą, z produktem, no i wtedy będziesz musiała się troszkę go pozbyć, ale to już wtedy też chyba bardziej polecam po prostu frez do ściągania masy, na przykład bęka dzikiego, coś w tym stylu bardziej. Chyba że masz tej masy mniej, no to wtedy łysy jak najbardziej spoko. Wiem, że dziewczyny normalnie masę ściągają łysym, więc w sumie może nie masz takiej różnicy.
I Martyna, wiemy już, jak to wygląda, jaki masz morał dla dziewczyn.
Morał mam tylko jeden. Chciałam Was po prostu nakłonić do tego, żebyście przynajmniej spróbowały od tych najniższych obrotów przekonać się do tego i zobaczyć, jak bardzo, bardzo dużo czasu możecie dzięki temu zaoszczędzić. I może też poprosić dziewczyny, które już mają też doświadczenie właśnie z pracą łysym w opracowaniu masy, takiej zbudowanej, żeby też się wypowiedziały, jak to u Was wyglądało i może też którąś z dziewczyn to przekona, może jakaś wasza historia będzie tutaj też na tyle ciekawa, że ktoś spróbuje sam.
Dajcie znać.
Widzisz, jak to wygląda, widzisz, jak to w praktyce, można powiedzieć, jakie były odczucia Martyny. Więc moja droga, daj znać w komentarzu, kiedy w końcu przetestujesz opracowanie masy frezem. A my dziękujemy Ci za uwagę.
Tak. I życzymy powodzenia. Do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.